Rafał Dudek po zwycięstwie nad Hiszpanem afrykańskim Dowu. Rafał, błyskawiczne przyspieszenie, walka rozstrzygnięta, ale początek nie był taki obiecujący, bo widać było, że facet przyjechał tu z zamiarem zrobienia ci krzywdy.
No, na początku było widać, że chce się rozpędzić. Kopał mocno, tak spodziewałem się, no... Zawodnik Muay Thai będzie kopał, te ręce tam gdzieś mnie w tył głowy uderzył, gdzieś to poczułem, ale plan był taki, żeby go troszkę poddać mu, troszkę postrzelać te 20-30 sekund, a później wejść na niego, wejść w kontrę. Akurat przed tym liczeniem poczułem go na prawej ręce, go złapałem prawym podwórkiem albo lewym sierpem, bo było raz, dwa i widziałem, że bałagan miał w głowie. No, kwestia czasu było, wykończyłem go po tych dołach, nie? Góra, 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 dół. No i koniec, nie wstał.
Te serie przyspieszenia dłuższe niż zazwyczaj w twoim wykonaniu. To jest nowy Rafał Dudek na 2020 rok?
Czy ja wiem, czy nowy... Kwestia jest tego, to co mówiłem wcześniej na wywiadzie przed galą, nie? Ja się czuję dobrze, to sam jesteś nie od roku jest dziennikarzem sportowym i masz oko do tego i widziałeś, że lepiej się ruszam w ogóle, żywszy jestem, nie? I tak naprawdę to jest wpływ na to, ma moja dyspozycja. Mówiłem, że się czuję dobrze i że walka będzie dobra i te przyspieszenia były naturalną konsekwencją tego, co było.
Tak, ale warto też zauważyć, że jesteś w wyższej wadze i ta szybkość niepomiernie wzrosła. Jeśli nawet została na poziomie 70, to w 77 się sprawdza i jest decydująca. I tutaj te dwa przyspieszenia były decydujące. Zgodzisz się?
Tak, no to była ta lewa ręka, zresztą Jurka Brunskiego też taką akcją lewą podwójną go załatwiłem. Poczuł to. Tutaj tak samo ta lewa ręka, to tam czyściutko wątroby weszła. Ja poczułem normalnie miękką tkankę pod ręką, no to wiedziałem, że nie wstanie. Czyściuteńko weszło pod tego prawego łokcia. No zawodnik Muay Thai szeroko ręce, ale wcześniej mi trafił kolanem na tułów, dostałem to kolano. Także kluczowe było to przyspieszenie, tak jak mówisz.
Jedna z rzadkich sytuacji, kiedy stajesz w oko w oko z przeciwnikiem, który jest nieco wyższy od ciebie i wyglądał też jak gladiator, jeśli chodzi o porównanie gabarytów.
No ja wczoraj na wadze miałem 77, 74 400, a on miał ponad 77 kg, nie? Więc tutaj podejrzewam, że na dzień ważenia on z 80 kg miał na pewno. Ja miałem 75,5, bo nie chcę za dużo ważyć. No ale dla mnie to nie jest problem. Ja lubię zawodników większych, bo są wolniejsi i wtedy właśnie ta szybkość ma decydujące znaczenie. Zresztą w klubie jestem jednym z najlżejszych zawodników, moich podopiecznych też najlżejszy jestem no i to widać, jestem do tego przyzwyczajony.
Skoro podopiecznych, to płynnie przejdę. Tomasz Brotoń, zwycięstwo też ważne chyba dla ciebie, bo wychodząc już wiedziałeś, że Tomek wygrał, czułeś, że ta presja jakby zeszła, że nawet jeśli cokolwiek by się wydarzyło nieprzewidzianego, to spokojnie sobie poradzisz.
Tak, że presji czułem to, jeżeli tak jest przed walką jak teraz jest, że czuję nic, po prostu pustkę w głowie, to wiem, że będzie dobra walka i tak samo było teraz, kompletnie mnie nie interesowało nic. Chodziłem spokojny, uśmiechnięty, zrelaksowany, ale skoncentrowany na tym, co mam zrobić zaraz.
Trzeci zawodnik w ringu, czyli publiczność, twoim zdaniem ogromne wsparcie chyba. Twoim zdaniem też to miało znaczenie?
Na pewno chłopaki czuli wsparcie kibiców, cała hala była z nami, zresztą widziałeś, co się działo wcześniej, to będzie o tym dużo chyba mowy o tym będzie.
Nie, nie, ukryjemy to.
Ukryjecie to, wytniecie to, no to dobrze.
A co było? Co było?
No, Mariusz nie widział, no to nie. Nie, no gala, doping był, mała hala, to co mówiłem, hala wyprzedana cała praktycznie, widziałeś sam, nie było tutaj, my biletów nie rozdawaliśmy, tam dwa konkursy były, bilety sprzedawaliśmy, ci ludzie są głodni sportu, widać, że sportu typowego, który pokazać fajne walki. Tak się złożyło, że tak jak powiedziałem wcześniej, że nie wiedzieliśmy jak na papierze te walki, na papierze było wszystko okej, ale dysproporcje na walkach nie byliśmy tego świadomi. No ja trafiłem tego bubu, Tomek trafił hajem, no zresztą widzieliśmy ten zawodnik ma, tą lewa ręka mu leciała cały czas, no to naturalnie, że ta prawa ręka, prawa noga mu wejdzie na głowę. No chłopak widział, że on nakautuje prawą nogą, a mimo to trzymał tą lewą rękę niżej, więc <laughs> zielony nie jest.
Na koniec dobrze rozpocząłeś 2020 rok, ale za chwilę, za miesiąc jest kolejne wyzwanie pod nazwą Żora Akopian. Już dzisiaj, bo wcześniej oczywiście mówiłeś o tym w wywiadach, ale już dzisiaj patrząc na twoją dyspozycję, bo możemy coś powiedzieć. Spodziewasz się dużo cięższej walki?
No na pewno, Żora to jest inny kaliber zawodnika i nie ma co ukrywać, że zupełnie inne warunki, zupełnie inna technika, dynamika, szybkość. Także tutaj będzie nam poprzeczka dużo wyżej podniesiona, a takie walki lubię. Tam będę ja z drugiej strony, ja będę tym jakby gościem i ja będę musiał z nimi, z trybunami walczyć. No ale no taki sport, ja na to jestem gotowy, a ja lubię takie walki.
A nie dobrze byłoby zabrać połowy Gorlic i Nowego Sącza na galę na Białoruś?
No powiem ci, że są kibice chętni do Mińska, żeby jechać na galę. Myślę, że przyjadą wspierać nas. Co prawda nie będzie nas aż tylu jak Białorusinów, ale ta walka na pewno się odbije echem, zwłaszcza tym bardziej, że są w formie. Strona białoruska również tam się fajnie kontaktuje ze mną w różnych sprawach i oni też widzą tą walkę, że jestem w formie. Tym bardziej ta walka rozpala emocje, nie? Jeżeli nic się, odpukam, nie wydarzy nieprzewidzianego, będę w stanie dać jeszcze lepszą walkę, bo zawodnik jest jeszcze lepszy.
A Rafał, kiedy zobaczymy kolejną edycję tej gali?
W planach mamy na jesień, zresztą to tak mogę o tym powiedzieć nieskromnie. Tak widzieliście zresztą na gali, dużo ludzi jest chętnych do pomocy tak naprawdę. Nie oszukujmy się, że w organizacji imprez sportowych chodzi tylko i wyłącznie o pieniądze i trzeba te fundusze zgromadzić. Tak się składa, że akurat moją osobowością, moim podejściem do sportu gdzieś ci ludzie widzą ten sens i podobny cel w organizacji takich eventów. Zresztą mam taki autorski swój pomysł sportu walki. Tu już widzieliście, było troszkę inaczej, bo oprócz tego, że była gala, była też fajny koncert muzyki, nie? I to coś innego. Nie oszukujmy się, ja nie będę, ani z moich zawodników nie będzie Mamedem Chalidowem, nie będzie Mariuszem Pudzianowskim. Nie zbudujemy takiej popularności swoimi osobami, będąc tym, kim jesteśmy, tak? I to sobie trzeba jasno z tego sprawę zdać. Dlatego celujemy troszkę inne rzeczy. Chcemy to urozmaicić, chcemy to coś innego zrobić i na tej taktyce jechać, bo nawet jeżeli zrobię takich 10 takich walk, co mi to da? Okej, ludzie będą zadowoleni, ale tak na dłuższą metę trzeba tych ludzi jeszcze czymś przyciągnąć.
Świetnie poprowadzona licytacja na Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Tu autor tej licytacji stoi.
Anatol, tak, Anatol.
Świetny cel, chyba też ważna rzecz, że będzie to odbije się głośnym echem ze względu też na pomoc, tak?
Proszę Państwa, piękna gala za nami. <clears throat> Ja aż straciłem głos. Najważniejsze jest to, żebyśmy podziękowali organizatorom, bo bez nich nie byłoby nas tutaj. Ale co najciekawsze, tak jak Pan wspomniał, nie walczyliśmy tutaj tylko dla samych wygranych, za co znaczy tutaj gratuluję ogromnie, ale także dla pomocy najmłodszym Polakom. Za to dziękujemy też Orkiestrze Świątecznej Pomocy. I także zapraszamy Was na kolejną galę i mamy nadzieję, że odbędzie się ona właśnie w Gorlicach, że organizatorzy, widząc tak ogromne zainteresowanie tą galą, spowodują, żeby ona się tutaj odbyła w naszym mieście. Dziękujemy.
Czekamy w takim razie na następną galę. Rafał, gratulacje, dziękujemy bardzo za udany event. No i co, czekamy z niecierpliwością na jesień.
Dobra, dzięki, do zobaczenia.